Jednego roku bym dos-
Już po raz czwarty uczniowie z Liceum Ogólnokształcącego w Braniewie biorą udział w projekcie edukacyjnym Kamienie Pamięci. Przedsięwzięcie organizowane jest przez Instytut Pamięci Narodowej i ma zachęcić młodzież do poznania historii zapomnianych bohaterów, których nazwiska nie widnieją w podręcznikach szkolnych.
Edycja Kamienie Pamięci. Nasza szkoła bierze udział po raz czwarty. Do tej pory edycje, w których braliśmy udział, dotyczyły w kolejności bohaterów Sierpnia osiemdziesiąt, następnie żołnierzy wyklętych, w tamtym roku nauczyciel historii prawdziwej, a w tym roku, tak jak już tu było wspomniane, bohater, żołnierz burzy czterdzieści cztery. Na czym to polega? Taka faza wstępna rozpoczyna się już we wrześniu. Musimy nakreślić uczniom, czego dotyczy tematyka, a następnie zebrać chętnych, co mnie bardzo cieszy, co roku mamy chętnych, dlatego też realizujemy ten projekt już po raz czwarty. Następnie groma-, trzeba, najtrudniejsza faza to jest, tak jak uczennice wspomniały, znaleźć kogoś ze, ze środowiska lokalnego. Właśnie kolejny etap to po zgromadzeniu materiałów i po przesłaniu, jak, ten, jak ta realizacja wygląda, co dodatkowo uczniowie robią, tak jak mówiły gazetki, również wywiady, również udostępnienie informacji na naszej stronie internetowej szkoły, a także inne pomysły, takie jak żywa lekcja historii. To wszystko wysyłamy do I P N-u, do Warszawy.
Tegoroczna już piąta edycja projektu poświęcona jest żołnierzom Polskiego Państwa Podziemnego zaangażowanym w akcję Burza czterdzieści cztery. W tym roku na swojego bohatera licealiści wybrali księdza Mieczysława Józefczyka, który jako szesnastoletni chłopak wraz z kolegami brał udział w Powstaniu Warszawskim.
Tutaj pierwsi w trzydziestym dziewiątym roku, jak wybucha wojna, przedostali
No, miałyśmy taki mały problem z znalezieniem osoby, ponieważ miała być to osoba z takich terenów lokalnych i udało nam się znaleźć księdza Mieczysława Józefczyka z Elbląga dzięki artykułowi, który był zamieszczony w internecie.
Ksiądz bardzo nas życzliwie przyjął i był bardzo szczęśliwy, opowiadając nam o tym. I właśnie widać, że sprawiało mu przyjemność to, że młodzi ludzie chcą słuchać tych historii. Ksiądz Józefczyk opowiadał, że tam dużo było właśnie chętnych do broni, czy też było dużo, oni tam transportowali, było zrzucane w lasach jakieś materiały, broń i oni to właśnie zanosili do Warszawy, dostarczali.
Przedostaliśmy się na takie pomieszczenie do Paryża, sądu, do którego weszli Rosjanie.
I to właśnie dużo skutkowało i o tym się za bardzo nie mówi, tylko są znane postacie w podręcznikach, a wiadomo, że trzeba też, przydałoby się wiedzieć o ludziach, którzy są takimi cichymi bohaterami tamtych czasów.
Tak, nakręciłyśmy film, e, zrobiłyśmy gazetkę w bibliotece wojskowej.
Tu tak, wojskowej, tutaj w Braniewie i jeszcze zamierzamy wystosować prośbę do władz Elbląga o zasadzenie takiego pamiątkowego drzewa i umieszczenie tam takiej tabliczki mówiącej właśnie, że ksiądz Mieczysław Józefczyk brał udział w akcji Burza.
Zebrane przez młodzież materiały trafiły do Instytutu Pamięci Narodowej, gdzie pod koniec maja wśród innych przesłanych ze szkół z całego kraju zostaną zaprezentowane w Muzeum Powstania Warszawskiego. Efekty historycznych poszukiwań znajdą się również na portalu internetowym projektu, tworząc wirtualną mapę pamięci. A na koniec zapraszamy do obejrzenia materiału przygotowanego przez uczniów Braniewskiego Liceum w ramach tegorocznej edycji projektu Kamienie Pamięci Żołnierze Burzy czterdzieści cztery.
Akurat w tym roku.
Mój życiorys jest bardzo skomplikowany. Urodziłem się przed wojną, już dawno przed wojną, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Urodziłem się w Bieszczadach, gdzie byłem sam jeden Polak w szkole. Reszta byli Ukraińcy, Rusini. W trzydziestym dziewiątym roku, jak wybuchła wojna, przedostaliśmy się, na, uciekając przed Niemcami, do Halicza, piękne miasteczko, do którego weszli Rosjanie i szybko uciekaliśmy z rodziną. To znaczy ojca nie było, bo ojciec y, był policjantem i ewakuował się na Węgry, tylko matka, y, mój brat i ja. Przysz-, przyszedł ten czas, że skończyłem szkołę podstawową, dawniej nazywało się powszechną, i trzeba było się uczyć dalej. A liści Niemcy y, nie pozwolili na to, żeby jakiekolwiek gimnazja były y, w Polsce, tylko dla Polaków były szkoły zawodowe dwuletnie. To myśmy tak chodzili do szkoły zawodowej i jednocześnie nasi nauczyciele przerabiali z nami kurs gimnazjum. I skończyliśmy tak w ciągu jednego roku pierwszą klasę szkoły handlowej, dwie klasy gimnazjum. Drugi rok, drugą klasę szkoły handlowej i dwie, były cztery klasy gimnazjum i mała matura. I był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Już w czasie wakacji mój ojciec powiada do mnie tak: wiesz co, synu, w tej wiosce, gdzie mieszkamy, jest tam na końcu wioski jakaś dziewczyna, która tylko mieszka z matką, matka jest chora, a ta dziewczyna dostała kartę na robotę do kopania okopów. I rozpacza, nie wie, co teraz zrobić, jak zostawić chorą matkę. To ja mówię, to ja pójdę za nią. Poszedłem za nią do tego obozu pracy. No i tam było jeszcze więcej kolegów, którzy przy, za pieniądze szli. Za kogoś można było się wykupić.
<laughs> No, i tam żeśmy udawali, że pracujemy. Tacy Niemcy nas pilnowali, co Niemiec się odwrócił do nas, to my kopiemy, co się odwrócił, to my nie kopiemy. I wreszcie usłyszeliśmy strzały. Aha, w Warszawie wybuchło powstanie. No to co? No to co, chłopaki? Dziura w płocie <laughs> i już nas nie ma. I uciekliśmy do lasu pod Warszawę, do partyzantki. I tam y, y, naszym zadaniem było y, odbieranie zrzutów y, alianckich. I jakby rzucali broń, rzucali amunicję i to wszystko byśmy nosili do Warszawy. No i jedna taka z takich moich wypraw do Warszawy, to było osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tak bardzo obciążeni i, jest, i doszliśmy do mm, Lasek. Wam to e, ta nazwa nic nie mówi, tam jest taki zakład dla ociemniałych dzieci, które siostry prowadzą. I tam był ksiądz kapelan Stefan Wyszyński. I tam myśmy dostali kolację i ksiądz kapelan mówi tak: słuchajcie chłopcy, może ktoś się chce spowiadać. I takie duże, duże, długie drzewo takie leżało na tym. On usiadł sobie na jednym końcu, my usiedliśmy na drugim końcu i tak żeśmy się przesuwali, i tak żeśmy się spowiadali i szli do Warszawy. I w tym przypadku, który, o którym teraz mówię, nasz oddział został przecięty reflektorami. Ci, którzy byli z przodu, poszli, ci, którzy byli z tyłu, nie mogli przez reflektory przechodzić, dlatego że tam, gdzie działały reflektory, tam były ustawione karabiny maszynowe, że, bo widzą, do kogo mają, mają strzelać. No i po pewnym momencie, kiedy te reflektory zdjęli, powiada jeden z żołnierzy, a ja byłem jako pierwszy byłem wtedy, yy, chłopaki, co robić, mówi, porucznik, panie poruczniku, mówi, ja zagwizdę, bo w którym kierunku poszli? I ten zagwizdał i w tym momencie byliśmy bardzo blisko niemieckich karabinów maszynowych. Jak oni puścili tę serię z karabinów maszynowych, to tak się zrobiło. Po prostu, po prostu wszystkie, które sięgły te kule, wszystkie wytłukły. No, yy, próbujemy dalej dostać się, nie można dostać się. Próbujemy wracać teraz do y, Puszczy Kampinoskiej. Wpadliśmy na cały pułk y, wojska węgierskiego. A skąd wojsko węgierskie?
Bo Węgrzy współpracowali z Niemcami, bili się z bolszewikami. Ale Węgrzy byli bardzo dobrze usposobieni do Polaków. Bardzo dobrze. Pytali nas tylko, czy nie komuniści jesteśmy. Mówimy, nie, my nie komuniści. I nas puścili. <laughs> Potem była taka sytuacja, to był jeden z moich pseudonimów taki w tym powstaniu. Kiedyś szedłem sobie tak po lesie, spacerowałem, bo byłem akurat wolny. No i patrzę, idzie jakiś dziwny, dziwny pochód. Idą żołnierze w mundurach węgierskich, ale bez broni i obok nich idą polscy żo- żołnierze, partyzanci bez mundurów, ale z bronią. Ja mówię, co, do niewoli Węgrów wzięli, jest niemożliwe. Przyglądam się bliżej, patrzę, a to była drużyna Żydów węgierskich, Żydów węgierskich, których ten admirał Horthy, który był szefem Węgrów, specjalnie wziął do wojska, żeby ich Hitler nie wysłał do obozu koncentracyjnego, do Oświęcimia. Oni w wojsku byli jako drużyna robocza, w mundurach, ale bez, bez broni. Jak oni zobaczyli, że jest las, <laughs> zaczęli czmychać do lasu. Ja patrzę, co będzie dalej. Za chwilę, a nasi żołnierze tam nie bronili tego. Za chwilę podchodzę tam do nich, było dwudziestu trzech. I zaczynam z nimi rozmawiać. W jakim języku? Niemieckim i słowackim. Bo akurat te dwa znałem. No i mówię, oni chcą do polskiego wojska. <laughs> Ja pobiegłem do dowódcy. Dowódca mówi, co byście oszaleli? Mówi. No, a ja mówię, panie e, pułkowniku, to są nasi, e, to są wrogowie naszych wrogów, czyli nasi przyjaciele. Dobrze, zajmijcie się nimi. No to ja przez dwa dni chodziłem po kompanijnych e, tych kuchniach, zbierałem jedzenie dla nich, potem wzięli ich na stan wojska. Już ja się nimi nie zajmowałem, ale jak oni przechodzili koło mnie, ile razy przechodzili, zawsze mi salutowali. I, i jeden powiedział oficer, patrzcie, mój żydowski kapitan. Tak ironicznie. I koledzy podchwycili i dali mi drugi, bo ja miałem pseudonim Miecz, drugi pseudonim dali mi Kapitancio. <laughs> Taki sobie tak, że od, od żydo, żydowski kapitan. <laughs> Tak. No więc tak żeśmy Zasadzali się na Niemców, żeby im odciąć drogę ewakuacji, bo przez Warszawę oni się nie mogli ewakuować, ale bliższa droga była od Modlina do Błonia i myśmy tam siedzieli na tej, na tej drodze i jak był jakiś transport, tośmy ten transport do Warszawy, do Warszawy nosili. Co się stało z tymi moimi kolegami, którzy do Warszawy doszli, zostali odcięci? Otóż z nich tylko dwóch ocalało, bo dostali rozkaz ataku przez dworzec gdański na Stare Miasto, a tam stały pancer, pancerne pociągi niemieckie i wytłukły wszystkich, tylko został dowódca i został jeden mój kolega, którego po wojnie spotkałem i okazuje się, że był już umierający. Coś tutaj biały. Ja go zaprowadziłem do szpitala, gdzie miałem znajomych lekarzy, zrobili operację, wyjęli mu, kula była rozpryskująca dum dum. Także e, nas e, w Warszawie e, nie chcieli. Dlaczego nie chcieli? Bo jest dziwna rzecz, było za dużo kandydatów do walki, a za mało broni. A warszawiacy to znali wszystkie przejścia, jak się kręcić po Warszawie, a jak przyszli tacy chłopcy z wioski i jeszcze jest ciemno, to to po, po, po prostu nie, nie potrafili nieraz sobie dać rady i ginęli. Dlatego oni woleli, żebyśmy im dostarczali e, broń, broń dawaliśmy i z powrotem do, e, do, do tej partyzantki. Historia była tak bardzo skomplikowana, że trzeba te rzeczy bardzo spokojnie i, i bardzo rzeczowo rozważać. Przede wszystkim tak. Polski rząd, legalny polski rząd był w Londynie. Sprawa zaczęła się od Katynia. Kiedy polski rząd e, zauważył to, tę sprawę katyńską, że Rosjanie zabili tych naszych oficerów, wtedy zgłosił protest. Wtedy Rosjanie zerwali z tym polskim rządem kontakty wszelkie i zrobili swój własny polski rząd komunistyczny. I teraz tak, Niemcy uciekają. Na potęgę uciekają, byłem tego świadkiem. Mają wejść Rosjanie. I koncepcja była taka, że Rosjanie wchodzą i tu się ujawnia delegatura polskiego rządu i polskie władze. Bo trzeba wiedzieć, że w tych bardzo ciężkich czasach okupacji niemieckiej na świecie nie było takiej sytuacji, jak była w Polsce, gdzie Polska była doskonale zorganizowana. Weźmy te szkoły. Szkół nie było, szkoły Działały. Wyższych uczelni nie było, wyższe uczelnie potajemnie działały. Policja była potajemna, sądy były potajemne, władze wojewódzkie, samorządowe, wszystko było, delegatura rządu, tam był prezydent, tu wiceprezydent, tam premier, tu wicepremier, tam minister, tu wiceminister, także w każdej chwili mogli się ujawnić i działać jako polski rząd, który by nie dopuścił do tego, żeby Ros- Rosja Polskę okupowała. No, ale Rosjanie, Rosjanie byli na tyle przebiegli, że powiedzieli w takim razie, to my was zostawimy. I była historia tego rodzaju, że Amerykanie, Anglicy chcieli lądować w Rosji, jak pomoc nieśli Warszawie na przykład, to nie pozwolili, żeby lądowali w Rosji. Musieli jednym kursem, powiedzmy, z Włoch, bez lądowania, rzuty rzucać i wracać, i wracać z powrotem. Także bardzo dużo tych lotników zginęło. Więc oni czekali, Rosjanie cierpliwie, aż Niemcy załatwią się powstańcami, załatwią się z Warszawą. Powstanie nie było tyle nakazane, ile było, powiedziałbym, zrywem. Moja rodzina pozostała na wschodzie Polski i tam została wywieziona na, do Kazachstanu, czyli jak to się mówi, na Sybir. Także brat już wcześniej został przez Niemców złapany i wywieziony na roboty. Bo jak tylko złapali takiego chłopaka, szesnaście siedemnaście lat, to tam nie było, do domu nie wrócił. Wywozili tak. Dziewczynki od piętnastu lat wywozili. Chyba że która była w szkole, też jak skończyła szkołę, a nie uciekła gdzieś, to też wywozili, tak. Dziewczyny walczyły. Walczyły jako sanitariuszki i jako łączniczki. Były nieocenione, nieocenione były. Skóra mi cierpie, bo miałem też takie dwie koleżanki wspaniałe, które były w naszym oddziale. Skóra mi cierpie, jak ja myślę o, o tym, co to za wspaniałe istoty były, jak dzielne, jak odważne, jak silne. To nie znaczy, że dziewczyna musi strzelać. Było chłopaku do strzelania aż nadto. Ale łączniczki, sanitariuszki, wspaniałe dziewczyny. Wspaniałe.
No, to była kwestia e, na przykład, e, czy się e, miało dyżur, wtedy czy się nie miało dyżuru, bo jak się miało dyżur, to, to trzeba było całą noc przy karabinie maszynowym. Ja byłem e, amunicyjny przy karabinie maszynowym. I tak właśnie, tak o, też opowiem, to, to takie będzie wesołe, nie wesołe, ale to dla mnie to przerażające. E, przy karabinie maszynowym resztą jest dwóch, celowniczy i amunicyjny. Ja byłem amunicyjnym, a starszy kolega był celowniczym. I dyżur taki nocny był zwykle od godziny dziesiątej do godziny szóstej rano. No to myśmy sobie tak mówili. Ja do drugiej lubiałem siedzieć w nocy, bo się, bo się uczyłem wtedy. To ja mówię od, do, do drugiej, a mówię ty od drugiej do szóstej. Dobrze. No i siedzimy w okopie. Ja sobie narzuciłem koc na głowę. Potem gdzieś koło szóstej ściągam ten koc z głowy, tak leniwie patrzę. A mnie siedzi na kolanach żmija. I tak o. Weszła sobie na kolana, było ciepło. Nie wiem, co ona miała <laughs> zamiar zrobić. Tak. No to oczywiście to było takie, <laughs> powiedziałbym, no, w nocy nie, Niemcy nie lubili atakować. Oni sobie byli, spokojnie się wyspali się, prawda, potem rano się brali do ataku. No to wtedy budziło się wszystkich i kto tylko żyw, kto tylko żyw za broń brapał, za broń łapał i goniliśmy ich.